Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie kolejny opening pokemonowy. Paczkę sobie tutaj wyjąłem z kartonika tylko, ponieważ póki co nie chcę reklamować tutaj żadnego sklepu. Oczywiście, jeśli ktoś by chciał podjąć jakąś współpracę ze mną, może napisać w mailu, w opisie, wtedy jak najbardziej logo będziemy pokazywać takiego sklepu. No ale okej. Dzisiaj mamy ciekawą paczuszkę. Zaraz zobaczycie, co to jest. Przygotowałem sobie tutaj nóż i sobie tu usiądę. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Póki co nadal mówię, nie mam mnie w domu, więc tak trochę tutaj to wszystko będzie inaczej wyglądać niż powinno, ale i tak mam nadzieję, że będzie w miarę dobrze. Ok, mamy to zapakowane. I mamy, słuchajcie, dzisiaj opening Shining Fates. Już wam pokażę. Tak to wygląda. Czy ostrość tu wyłapię? Powinno wyłapać. Jeszcze kliknę. Tutaj złapię chyba. No dobra. Jest w każdym razie. Mamy Shining Fates. Będziemy sobie otwierać. W środku co znajdziemy? Znajdziemy parę boosterków, znajdziemy kartę Eevee'ego. Czy wy to widzicie, bo tak pokazuję w sumie. A możecie tego nie widzieć. No, karty, boosterki, karta Eevee'ego, kostki, koszulki, jakiś poradnik do gry. Ogólnie fajny zestawik. I co? No i otwieramy, prawda? No bo co by tutaj innego. Zobaczmy, co my tutaj w środku znajdziemy. Się nie zabić nożem tylko, a będzie dobrze. Okej, mamy. Mamy to, słuchajcie, i już się zabieramy do tego. Dobra, wszystko ładnie zafoliowane. O, okej. Gdzieś tam wwalę folię. Dobra. Mamy nasz Elite Trainer Box. Sobie otwórzmy. Ładnie to wygląda. Taki Eevee. Sobie gdzieś tu postawię, będzie na odcinkach. Mamy tak, co my tu mamy? Mamy jakąś instrukcję do gry, w karty. Ciekawe, oczywiście, jak ktoś chce, to sobie będzie mógł przeczytać. Jeśli ktoś sobie zakupi ten zestaw, to sobie będzie mógł przeczytać. Fajnie mam takie pudełko zamykane. Szczerze, nigdy nie otwierałem jeszcze takich boksów, wam powiem. O. I co my tu mamy dalej?
Dalej, jakaś też instrukcja mała, to też... Oj, coś tutaj łapie. Tu łapie mi chyba fokus, więc tu będę pokazywał. A uwierzcie, mam statyw, używam statywu do... Używam statywu do mikrofonu, jako mój statyw do tego, więc mam nadzieję, że jakoś to będzie w miarę też widoczne. Oczywiście zaraz to sobie przybliżymy, będzie to lepsze. Co my tu mamy? Jakieś to są zakładki, tak? Nie, do czego to jest? To do czegoś służy. Ja nie mam pojęcia, co to jest, no ale możecie napisać w komentarzu. Pewnie tam gdzieś napisane jest, ja nie przeczytałem i tyle. <laughs> Ok, mamy Eevee VMAX. Ok. Karta chyba w miarę dobrym stanie. Zobaczymy zaraz, jeszcze odpakujemy. O, Eevee. Tutaj łapiesz fokus, łap fokus. Tutaj na tego Eevee'ego. Dobra. Wydaje się być chyba ok. Więc mamy kartę, to jest chyba karta promo. Eevee VMAX. Sobie ją tu odłóżmy. Dalej mamy zestaw energii. Bardzo fajnie, energie są spoko, też się przydadzą, zwłaszcza do gierki. Mamy kodzik do gry. Słuchajcie, kodzik, nie wiem, mam nadzieję, że go nie pokazałem, jeszcze obejrzę potem. Kodzik będzie rozlosowany, słuchajcie. Zrobimy sobie konkurs. Osoba, która zasubskrybuje kanał i napisze jakiś fajny komentarz, albo jakikolwiek komentarz, zostanie wylosowana i może wygrać ten kodzik sobie do tego paka. No, więc jak ktoś chce kodzik, to może go wygrać. Napiszcie tylko komentarz i zasubskrybujcie kanał. Oczywiście subskrybować kanał. Ok, co my mamy dalej? Koszulki. Koszulki z Eevim. Sobie otwórzmy je. Ja sobie będę fajnie, fajnie koszulki mi się przydadzą. Myślałem, że sobie nie kupić koszulek, ale potem patrzę sobie, zamówię zestaw ten, to będą. Nie wiem, jakiej jakości są te koszulki. Nie znam się za bardzo. Z tego, co słyszałem, są różne w tych zestawach. Osobiście się nie znam. Ale powiedzmy, no koszulka jest. Jeśli jakoś tak otwiera, nie? Fajnie, że ja nie umiem koszulki nie otworzyć. No jakoś się tak śmiesznie otwiera, żeby się łatwiej karty wkładało do nich. No dobra, to mamy ileś tam chyba 60 koszulek. Trochę tak się wygięły. Ale to nic. Ale to nic, mam nadzieję. Dalej. Kostki do gry. Kostki do gry. No, spoko. Fajnie. Jako liczniki obrażeń. Mamy efekt tutaj jakiś, o.
Też fajnie. Dobra, co my dalej mamy? Czy to wszystko, czy jeszcze coś mamy oprócz takich dodatków? Dobra, pierwsze mamy oczywiście 10 boosterków. Sobie jednego zostawię. Jednego sobie zostawię, więc otworzymy sobie 9. O, taki Charizardowy zostawię sobie, będzie ładnie wyglądał. Może kiedyś go otworzę, może komuś go dam, może coś, nie wiem. Sobie zostawię jeden taki. I okej. Otwieramy pierwszy boosterek. Szczerze wam powiem, ja nie pamiętam, czy kiedykolwiek otwierałem boosterki. Nie wiem, może jak byłem młodszy coś, więc zobaczymy. O. Super, już widzę, że problem z otwarciem boosterka mam. Nie chcę tych pogiąć kart, ale mi się łapy trzęsą. Czemu mi się łapy trzęsą? Pytanie. Najwyżej sobie do... Chwila. Ale mi się ręce trzęsą. Wam powiem. 5 lat będziemy otwierać boosterek jeden? Ojejku. No co jest? Dobrze zapakowane są, no. Chwila, z drugiej strony. <laughs> Upośledzony jakiś jestem, czy coś. O, mamy to. Dobra. Mamy to. Ładnie nawet się otworzył. Okej. To wszystko. Wszystkie karty wyszły? Czy nie? Nie, nie wszystkie. Halo. Jaki gałgański opening boosterków. Zaraz jeszcze zobaczę, kurde. Dobra, nie widziałem karty. Dobra. Kodzik idzie tutaj. Dobra, się przekłada 4 karty, tak? Raz, dwa, cztery. Dobra. Dobra, i zobaczmy, co my tu mamy. Nie wiem, czy coś źle zrobiłem, czy... Okej, czy tak powinno być. Dobra. Mamy Luxio, Rusted Sword, Gosil Flow, Bolgaia, Snom, Trapinch, Nickit, Buizel, Grookey i super, Greedent V. Fajnie, mamy pierwszą kartę V i o, taką mamy fajną, dobra, fajnie. I Grookey też fajny bardzo. O, super. Dobra, sobie te dwie karty schowamy do... Gdzie ja położyłem? Koszulki. Sobie schowamy je do koszulek.
Kurde, jakieś gdzieś tak jakoś się tak kurczę je tak żwije i one tak fajnie wchodzą, nie? O, dobra. Żeby nie pognieść nic. Wybaczcie za moje wolne ruchy, no. <laughs> Jeszcze nie wprawiony jestem w otwieraniu boosterków. No, dobra, mamy. Pierwszą kartę, dobra. Jak będzie tak szło wolno, to ja do końca dnia tego nie skończę. No. Dobra. Grookey też jest ładnie tutaj. Mam nadzieję, że też wszystko w miarę dobrze widzicie. Sobie otworzymy. Dobra, mamy pierwszy zestawik. Pierwszy boosterek za nami, jeszcze 8. Jeszcze 8. Tu sobie kartę odłożę na bok. Booster z Charizardem. Fajny. O, znowu. O, ten poszedł w miarę łatwo. Okej. Kodziki sobie na razie zostawię. Ok, przekładamy 4 karty. Raz, dwa, trzy, cztery. I zobaczmy, co my tu mamy. Energia. Ok. Dartrix. Ok. Bolgaj. Dobra. Tu nie wiem, tak tu może będę pokazywał, bo tu mam fokus złapany. Uwierzcie mi, ciężko tutaj. Dobra. Cacnea. Horsea. Cufant. Chowtu. Tak to się czyta. Yanma. Ładnie. Coalossal. Ale ładnie się świeci. I Holo to jest tak TW. Wybaczcie, że te nazwy będę pewnie kręcił, jak nie wiem, ale nie kojarzę wielu Pokemonów z tych nowych serii, przynajmniej z nowszych. I po prostu pewnie będę kręcił te nazwy. Dobra, to sobie schowajmy już do koszuleczki. Nie, te koszulki ciężko się, wam powiem, otwiera. No, to jest. Dobra, tu jedno mamy. I drugie. Też do koszulki zapakuję. One mi się nie chcą ładnie otworzyć, no. Ale okej. Dobra.
Mamy tutaj drugą. Dobra. Mamy tak, tutaj widać, widać. Dobrze. Okej, lecimy dalej w takim razie. Kolejny booster. Ten już znowu nie idzie tak łatwo. O, jest. Poszło. Dobra, Spinaraka mam na wierzchu. Kartę odłożę sobie, żebyście nie widzieli. Mam nadzieję, że kodu nie widzieliście. Najwyżej jeśli widzieliście, to sobie wpiszecie. Przekładamy 4 karty. Ok. Mamy energię elektryczną. Floatzel, Dartrix, Rotom, Spinarak, Snom, Grookey, o, tym razem w takiej zwykłej wersji, Eevee, Morpeko, Reverse Horsea i rzadką kartą jest drewno, tak? To się nazywa. Dobra, słuchajcie, skończyła mi się bateria, czy wyładowała mi się bateria w telefonie. Dlatego <laughs> tutaj było małe cięcie i słuchajcie, jesteśmy już trochę czasu, powiem wam, minęło, w sensie parę godzin i jestem. Dobra. Więc zostało nam jeszcze chyba 6 albo 7 boosterków i więc zabierzmy się za ich otwieranie. Mamy teraz tutaj taki ładny boosterek. Otwórzmy go. Czy mi się uda w miarę tutaj ładnie go otworzyć? Jest. Dobra, ja tu sobie tylko kodzik wezmę. No okej. I zobaczmy, co my tu mamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Oczywiście przekładamy, żeby tutaj żeby po prostu tutaj mieć ostatnią rzadką kartę. Ok. Energia walcząca. Rotom. Floatzel. Rusted Sword. Nickit. Poczekajcie, czy łapie fokus? No tak, mniej więcej łapie. Eevee. Gossifleur.
Chewtle? Tak to się czyta? Nie wiem. Morpeko, Professor Research i Crobat VMAX. Uuu, ładna karta. Ładna karta Crobat VMAX nam się trafił. O, super. Naprawdę fajnie nam tej karty lecą. Szybko to oczywiście do foliki schowam. O, do koszulki. Oczywiście to głupia koszulka nie chce się otworzyć. No, halo. Jakoś strasznie, powiem wam, ciężko się otwiera, bo ja ślepy jestem i nie widzę po prostu tego. O, dobra. Dobra, mamy to. Ładnie zapakowane. Łapię fokus, łap fokus na Crobata. Okej, niech będzie. <laughs> Niech będzie. Okej, no i to też ładnie. Ten profesor Research też sobie schowam w koszuleczkę, żeby nie było. Też sobie ją ładnie schowamy. Tylko o, oczywiście. No, chodź, ładnie. Dobra. Mamy też. Jest git. Dobra, lećmy dalej, bo tutaj mi <laughs> przedłużam niepotrzebnie. A trochę nam tego jeszcze zostało, wam powiem. Kolejny boosterek. Powiem wam, że jakby przewiozę sobie tutaj statyw swój, to będzie też łatwiej. Statyw to w sumie jest moja lampa, ale akurat ma statyw na telefon. Albo w ogóle będę z lustrzanką. Z lustrzanką przyjdę sobie. Ok, w sumie tak mogę tę kartę odłożyć, no bo tu wszystkie kody są białe w tym dodatku. Zobaczymy, co nam tutaj się trafi. Ok, ognista energia. Dalej mamy Gym Trainer, Team Yellow, Towel, Luxio, Spinarak, Som, Horsea, Rowlet, Morpeko, Chelful i Celebi. Ładny Celebi. I to też w sumie spoko.
No. Wiecie co, ja sobie w koszulki zaraz to może sam pochowam, a żeby wam już tutaj może nie, też nie a kurczę, no się wysłów, nie zajmować czasu. Dobra, dalej. Charizardowy boosterek z drugiej strony. No, co jest? Powiem wam, że niektóre się to ciężej otwierają od innych, ale dajemy sobie radę. O, już widzę Morpeko <laughs> na starcie. Kodzik. Uuu. Dobra, macie tutaj jeden kodzik sobie na wykorzystanie. Taki <laughs> bonusowy. I lecimy. Psychiczna energia. Taki jeszcze chyba nie mieliśmy? Może mieliśmy? Bolgaj, Tropius, Rusted Shield, Morpeko, Horsea, Spinarak, Rowlet, Morpeko. Uuu, Morgrem. Nigdy nie widziałem tego Pokemona, wam powiem. Pierwszy raz go widzę. Ej, ładny. I Manaphy. Ej, ładny ten Morgrem. Super. No ładnie, ładna, ładna, ładna karta. Uuu, spoko. Też sobie ją zaraz zapakuję. Tu sobie na bok położę, żeby tylko nam się tutaj nie popsuło nic. Okej. I lecimy z kolejnym boosterkiem. O, taki oto. Nie tą stroną. No. Okej. Okay. I kodzik odkładamy tutaj. Raz, dwa, cztery. Cztery karty. I co my tu mamy? Energia, Rusted Sword. O, czy łapie fokus? O, mam nadzieję, że łapie. Eldegoss, Dartrix, Morpeko, Koffing, Gossifleur, Rowlet, Cufant, Rotom Reverse, Profesor Research.
Karty mi już spadają. Dobra, Rotom, profesor. Okej, jest. Lećmy w takim razie dalej. Jeszcze dwa boosterki nam zostały. Ten jeden sobie zostawię. Okej. No to zobaczmy, co tym razem. O. Dobra. Kodzik odkładam. Raz, dwa, trzy, cztery. Przekładamy. Mamy energię wodną. Rusted Sword. Luxio. Ładna karta. O. Tłoki. Tłaki. Okej. Shinx. Ojej. <laughs> Grookey. A, już było widać chyba. Trapinch. Yanma. Koffing. Eldegoss. Eldegoss. I Luxray. Ej, ładne te karty są, wam powiem. No. Ładne karty. Tu, dobra. Okej. No i został nam ostatni boosterek na dzisiaj. Słuchajcie, taki ładny. Niech go tylko otworzę porządnie tutaj. No. Ale otwórz się, no. I... Dobra, otworzy się. Tak, w takim razie. No. O. Mamy. Ok, kodzik odłożymy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. Energia. Tłaki. Cramorant. Rotom. Shinx. Koffing. Trapinch. Rowlet. Chewtle. Yanma i Volcanion. Ok.
No, więc tak, słuchajcie, wyglądały nasze karty. To sobie odłożę. I co? Trochę nam fajnych kart mi się wydaje w miarę potrafiało. Mogło być oczywiście lepiej, ale źle wydaje mi się, że nie jest. Jeden booster sobie zostawiam. A być może kiedyś dowiecie się, co tam w nim było. Kody. Jeszcze raz przypomnę, że konkurs na kodzik jest na ten zestaw online. No chyba tam będziecie mieli, mi się wydaje, tego Eevee VMAX, tak? Mi się wydaje. Nie jestem pewien, ale chyba tak. Chyba tak, na tego Eevee to jest kodzik, więc wystarczy, że zostawicie komentarz i zasubskrybujecie kanał. Znaczy, żebyście subskrybowali ten kanał. <laughs> Dobra. No i tak w sumie się prezentuje nasz dzisiejszy lucik. Sporo fajnych kart. Tu mamy dwie karty V, Eevee Max, Crobat i Greedent. Więc całkiem fajnie. No. I napiszcie, co sądzicie o tych openingach. A oczywiście mówię jeszcze, to nie jest dość dobrze zrobione wszystko. Cały czas mi się język plącze, nie wiem, tutaj ciężko mi się <laughs> otwierać te boosterki niektóre. Przez co zajmuje wam pewnie trochę czasu. No ale mam nadzieję, że mimo wszystko takie odcinki będą wam się podobać i widzimy się, słuchajcie, w kolejnych. Do zobaczenia i cześć!